Siemanko wszystkim, ja jestem Simba. Witam w kolejnym filmie i dzisiaj postanowiłem zrobić poradnik do Buttercupa. Ogólnie mam już trochę poradników na kanale, więc teraz przyszła pora na kolejne. W poprzednim roku nie udało mi się żadnych nagrać. Jakoś tak. No, dobra. Już od razu może powiem, że mam nadzieję, że chociaż komuś mogę pomóc, bo domyślam się, że niektórzy oglądający mój kanał z tych kilku tysięcy w miarę regularnie, to będą lepsi ode mnie. Wiele pewnie z was nie jeździ na hulajnodze, którzy mnie też oglądają, ale pewnie są też ludzie, którzy jeszcze nie umieją buttercupa i chcieliby się nauczyć. Więc właśnie po to tu jestem, albo dlatego, jeśli wyszukaliście ten film. A teraz przejdźmy już do poradnika, nie ma co przedłużać. Okej, zaczynając od triku, pewnie już wam pokazałem, widzieliście na początku filmu jakieś nagrania Buttercupa. Ogólnie buttercup działa jak takie trzy whipy kręcone nad sobą po prostu, czyli 1, 2 i 3. Ogólnie jak ja się uczyłem, oglądałem bardzo dużo poradników, angielskich w sumie, bo polskich zbytnio nie było, ale brakowało mi tam jakichś informacji, jakby nauczyłem się, tylko mało wiedziałem z tych poradników. Widziałem, jak ten buttercup wygląda, ale nie było tam jakichś specjalnych porad. I teraz, uwzględniając to, jak ja się nauczyłem, to widzę, czego mi brakowało, jakich informacji, więc teraz wam wszystko powiem, dlatego musicie się skupić, bo będzie dużo ważnych informacji, które wam się powinny przydać, ale jednak na końcu zawsze poradnik to poradnik. Widzicie na YouTubie, czasami wiecie, co zastosować, nawet usłyszeliście wszystko w poradniku, ale jakoś wam to nie siedzi, więc zapraszam do wysyłania prób na mojego Instagrama, czegokolwiek nawet, wszystkich trików, bo ogólnie jeśli nie wiecie, jak wy nie umiecie, uczycie się dopiero triku, to nie wiecie, jakie błędy robicie. A ja mogę je zobaczyć i najlepiej się właśnie uczy, poprawiając błędy. Jeśli już wiecie, jak trzeba zrobić trik, ale próbujecie to zrobić, ale wam nie wychodzi. Bo ogólnie najlepiej się uczy, jeśli ktoś lepszy powie wam, jakie macie błędy. Wtedy najłatwiej dopracować trik i go potem wylądować. Dlatego też szkółki są spoko i spoko jest mieć kogoś na parku lepszego, więc możecie do mnie, tak jak mówię, wysyłać próby. Ja wam będę mówić, ja odpisuję wszystkim, więc spoko. A teraz przechodzimy do poradnika. I teraz będzie dużo informacji, więc musicie się skupić. Po pierwsze musicie wiedzieć, w którym momencie buttercup się zaczyna kręcić. Ponieważ mamy dużo trików nad głową, czyli overheadów. Pierwszy jest bri flip, czyli ciągniecie, wszystkie te triki są takie, że ciągniecie prawie podobnym ruchem, tylko w innym momencie kawałka whipa je ciągniecie. Zaraz wszystko wytłumaczę. Na początku jest bri flip na wprost.
Dalej mamy taką, ludzie kiedyś robili taką umbrellę. Trochę jest kawałek whipa i szło tak nad głową. Dalej jest typowa umbrella McFlip robiony dzisiaj, no taki normalnie przez ludzi na bieżąco. Czyli jeszcze więcej whipa i idzie tak. Kolejnym trikiem, trochę dalej jeszcze, jest whip umbrella. I teraz przychodzi pora na buttercupa. Czyli buttercup jest na końcu, czyli kręcicie więcej whipa, jeszcze więcej i potem kontynuując ruch robi się buttercup. Buttercup jest o tyle łatwiejszy od na przykład właśnie tych umbrel i whip umbrelli, że one są w małym punkcie, tak jakby jest mały kawałek, gdzie akurat jak pociągniecie, to robi się ten trik. Jest coraz dalej. Tu jest na przykład właśnie umbrella, McFlip, whip umbrella, a do buttercupa macie większe pole do popisu. Większy obszar, gdzie możecie zakręcić, więc nawet jak popełnicie jakiś błąd w jedną czy w drugą stronę trochę za późno, za wcześnie, to dalej macie szansę robić tego buttercupa. Teraz dalej do porad. Kolejna, czyli wypychamy buttercupa tylną nogą, nie przednią, bo w ogóle jak chcecie wypchnąć przednią, to jakby trochę ciało się obraca i będziecie niestabilni w locie. Tylną nogą jest tak naturalniej, po pierwsze, po drugie tylna noga jest bardziej z tyłu, więc łatwiej możecie zarzucić ten deck i od razu jak zarzucicie deck, to możecie w miarę stosunkowo szybko zacząć ruch rękami. Na początku polecam, jak nie wiecie, jak się zabrać za ten ruch i robicie w locie, to polecam wyskoczyć, zakręcić tego whipa, trochę poczekać, jak on się kręci i dopiero pociągnąć. Chodzi o to, że kręcicie, teraz wytłumaczę, w którym momencie, bo jak zaczynacie kręcić buttercupa, to skręcacie kierownicę o 90 stopni, tak jak przy bri flipie. I potem robicie podobny ruch i te whipy w miarę same się kręcą, jak w dobrym momencie pociągniecie. I teraz pokażę wam, w którym momencie macie ciągnąć. Wyskakujecie z quartera, to chodź bliżej trochę możesz. Wylatujecie z quartera, zarzucacie whipa i teraz to jest ten moment, żeby deck u góry przeszedł linię kierownicy. Jest równolegle, razem z kierownicą, kiedy przekrzywicie ją o 90 stopni i próbujecie ciągnąć, to deck musi przejść tą linię. W momencie jak przejdzie linię już minimalnie, już możecie zaczynać ciągnąć całego buttercupa, bo jak przejdzie linię, to whip zaczyna sam się kręcić. Tak jakby whip jest tutaj i jak ciągniecie, to tak jakby to w sumie wynika z fizyki, ponieważ jeśli przekręcicie tutaj minimalnie ten deck i ciągniecie, to tak jakby ciągniecie całym head tube'em. Jak ciągniecie head tube w górę, w tą stronę, automatycznie deck się sam kręci. Możecie to rozumieć na podstawie tego, co mówię, możecie nie rozumieć. Jak nie rozumiecie, musicie mi po prostu uwierzyć, że jeśli deck przejdzie linię kierownicy skręconej, będzie równolegle i przejdzie trochę dalej, to jak zakręcicie, to zacznie się kręcić buttercup już płynnie. Teraz, przechodząc już z tej teorii do praktyki, najlepiej w miarę umieć ten ruch na ziemi. Czyli wykopujecie najpierw deck sobie tak luźno, no stojąc jedną nogą wykopujecie deck i kręcicie. Najlepiej nauczyć się tego ruchu, żeby po prostu go umieć i wiedzieć, jak on działa. Pomimo tego, że jeszcze nie lecicie na rampie. I potem, jeśli już umiecie to, ogarniacie, wiecie, o co chodzi, wiecie, kiedy to macie zrobić i czujecie ten ruch rękami, przechodzicie na rampę. I nie zawsze to wychodzi, bo czasami jeśli wyskakujecie, pomimo tego, że umiecie na ziemi, to przy wyskoku wam coś nie działa. Dlatego na początku polecam wyskakiwać do góry, wyskakujecie, zakręcacie whipa i spokojnie, nie ciągniecie od razu całego ruchu, poczekajcie sobie, aż ten whip się zakręci, popatrzcie na niego. Nawet jeśli zaraz wylądujecie nogami na ziemi, to spokojnie, żebyście sobie ogarnęli, najpierw wyrzucacie spokojnie whipa, czekacie, patrzycie się na niego i jak przejdzie tą linię, to ciągniecie. Próbujecie to zrobić w locie, a potem, jeśli ogarniecie ten ruch, jeśli wam coraz bardziej działa, to możecie już wyskakiwać coraz wyżej i robić to płynniej w jednym ruchu, a potem próbować lądować. Okej, jest jeszcze jedna rada. Jeśli wam nie idzie ruch, to możecie próbować czasami robić zamiast przez górę tego buttercupa, czyli zamiast robić go tak, możecie próbować ruch prowadzić bardziej płasko, czyli przez takie trochę niższe, tak jakby trzy whipy, czyli wykopujecie i próbujecie ten ruch przeciągnąć bardziej przed sobą niż nad sobą. Czasami to pomaga. Mi to chyba nawet pomogło w ogóle w ogarnięciu ruchu w locie. Nie siedział mi w ogóle. Popróbowałem trochę, popróbowałem tak, popróbowałem trochę bardziej płasko i wtedy mi zaczął siadać. Teraz już robię bardziej przez górę, ale dalej jednak to jest coś, co może wam pomóc. Dlatego popróbujcie sobie i to, i to, zobaczcie, co wam lepiej wychodzi i próbujcie po prostu to do końca. Okej, jeszcze dodatkowo to szczerze moim zdaniem lepiej wyskakiwać z copingu, bo wtedy macie więcej lotu, odbijacie się trochę od rampy, możecie wylądować bardziej na płasko, ale przynajmniej właśnie tak, macie więcej lotu, łatwiej to wylądować i łatwiej w ogóle potem zarzucić tego whipa. Bo lecicie tak po prostu prosto, odbijacie się i macie... No trudno to wytłumaczyć teraz z fizycznego punktu widzenia, ale łatwiej po prostu wyrzucić tego whipa w tym momencie. Dobra, to teraz jak już macie wszystkie te rady, wszystkie ciekawe informacje, które wam się przydadzą, to możemy przejść do tego, żebyście zobaczyli, jak buttercup wygląda jeszcze raz. Z różnych kątów, slow-mo, żebyście mogli sobie ogarnąć ruch, bo to jednak też się przydaje, jak możecie zanalizować, jak ktoś robi, jak się powinno robić. Dlatego idziemy i nagrywamy po prostu próby buttercupa. W sensie próby, no zrobione triki nagrania.
Nigdy jeszcze nic nie zrobiłem. Nie zrobiłem.
Dobra, a więc widzieliście już wszystko. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam powodzenia i tak jak mówię, wysyłajcie spokojnie filmy, próby, jak chcecie, żebym wam z czymś pomógł. Mam nadzieję, że się nauczycie. Jeszcze raz powodzenia, dzięki za oglądanie i narka.